Andrzej Duda, kandydat Prawa i Sprawiedliwości na prezydenta Polski, zawitał do Pabianic. Na zaproszenie lokalnych działaczy PiSu wziął udział w spotkaniu noworocznym pabianickich struktur partii zorganizowanym w restauracji Kaczorowski. Wcześniej odbyła się konferencja prasowa, w której udział wziął również eurodeputowany Janusz Wojciechowski. Kandydat na prezydenta omówił bieżące sprawy, m.in. zaprzeczył informacjom, jakoby był zwolennikiem wprowadzenia polskich wojsk na Ukrainę. Przedstawił również wizję swojej ewentualnej prezydentury. Ma ona być przede wszystkim otwarta na społeczeństwo, a taka nie jest w wydaniu obecnie urzędującego prezydenta, podkreślał w swojej wypowiedzi.
Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej to najwyższy przedstawiciel naszego państwa. Komentatorzy konstytucji mówią, że to oznacza, że prezydent samym sobą reprezentuje państwo polskie. Jeżeli prezydent zatem nie spotyka się z takimi ludźmi, jeżeli pałac prezydencki jest dla nich zamknięty, jeżeli nie są zapraszani, kiedy przychodzą z wielkimi inicjatywami, to znaczy, że Polska ich wyklucza poprzez osobę prezydenta, który nie jest nimi zainteresowany. Ja nie uznaję czegoś takiego w realizowaniu prezydentury. To jest obowiązek prezydenta. On jest wybrany przez naród, musi się z obywatelami spotykać, musi pilnować ich spraw, musi reagować na sytuacje, w których obywatelom dzieje się krzywda, w których warunki choćby prawne są dla nich pogarszane. Nie może być notariuszem rządu ani innych instytucji. Musi sam rozważać każdą decyzję, posiłkując się doradcami, ale kierując się interesem obywateli, interesem Rzeczypospolitej Polskiej.
Kandydat mówił również o ciężkiej sytuacji w okręgu łódzkim i zmarnowaniu potencjału gospodarczego po likwidacji wielu zakładów pracy, która wymaga wielkiej troski ze strony rządzących, a tej, co podkreślił, podobnie jak na Śląsku nie ma. Takie zmiany gwarantuje dojście do władzy przez Prawo i Sprawiedliwość, zakończył swoją wypowiedź Andrzej Duda. Podczas spotkania z członkami i sympatykami pabianickiego PiSu wyraził nadzieję, że ten rok będzie dobrym dla Polski i Prawa i Sprawiedliwości, licząc na swoje zwycięstwo w wyborach prezydenckich, jak również na wygraną PiSu w wyborach do parlamentu.